Cześć, dzień dobry, witam się w kolejnym vlogu i czuję się tak, jak wyglądam. Także jak widzicie, ja wczoraj nawet... <laughs> Co?
Ja, mama.
Jesteś z mamą już?
Ta.
Przyjechałeś?
Ta.
Do mamy?
Ta.
A kogo ty jesteś syn? A nie jaki, tylko kogo? Kogo syn?
Mama.
Mamy syn.
Kuku.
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 Kuku mamy syn. Właśnie i tak mamy od wczoraj. Igor wisi na mnie. A zjadłeś już jogurcika?
Nie.
No to czemu? Wiecie co, ja nawet nie mogę nagrać. Wróciłam wczoraj w nocy. Koło drugiej jakoś. Zdążyliśmy objechać to, co słyszeliście w poprzednim vlogu. Brzuchu mój. Oj. Odezwę się do was chyba jednak potem, wiecie, bo tu nie ma sensu. I czuję się tak, jak wyglądam, ponieważ w nocy się Igor budził. Coś tam mu się działo. I przyszedł do nas chwilę. Przyszedł do nas na chwilę, poleżał, ale stwierdził, że nie, że on chce u siebie w pokoju spać, tak? Gdzie ci się najlepiej śpi? U siebie w pokoju?
Tak.
U siebie w łóżeczku?
Tak.
No i potem wrócił do łóżeczka. Ale wiecie, to już człowiek rozbity. W ogóle pierwsze wstanie to w ogóle Jarek wstał, bo ja byłam nieprzytomna. No bo ja wczoraj mało spałam. I dopiero się przebudziłam, jak Igor już do nas przychodził. Także <laughs> Jarek to ogarnął. A potem, no zejdź, jedz am. Dobra, ja już nie powiem, że ja ogarnięta, ale mieszkanie ogarnięte. Bo mnie wkurzało to wszystko, także wiecie. W tle słychać naszego pomagacza. Chyba mówiłam wam, że mamy pomagacza. Gdzieś tam sobie jedzie. I mówię wam, że dzisiaj będzie ta wielka zmiana. Ja tu kwiatki podlewałam. Czepię moją paprotkę. I tu są kawałki paprotki. Także powiem wam, że czekamy. Myślałam, że będzie to trochę wcześniej. Ale nie. Patrzę się, bo coraz bardziej słyszę i pewnie wy też słyszycie pomagacza Zenona. Także fifka Zenona no ucieka od niego. O, tam go kawałek widać, jak jedzie.
I chyba tu będzie odkurzał, tak? Wjedzie tutaj? Czy pojedzie dalej? Nie, wjeżdża teraz. Ten pan go cały czas chce włączać. On fajnie, bo zamiecie, wiecie, w takich miejscach, gdzie na przykład odkurzacz nie dojdzie, w sensie, wiecie, tam przy szafkach czy coś, bo tak tymi zamiecie, ale poza tym to tak nie bardzo. Chyba stracił jedną nóżkę, muszę zobaczyć, wiecie, poczekajcie. No i dobra. Będę tak. Faktycznie stracił nóżkę, ale go znaleźliśmy, nawet wiem gdzie, bo zakręciła się wokół mojego kabla. Co, kochanie? Jedzie W, tylko w drugą stronę. Właśnie W to jest W, Zenon to jest W. Także ja odkurzałam sobie oczywiście normalnym odkurzaczem. Co? No jedzie. Normalnym odkurzaczem, no i teraz tylko jeszcze Zenon poprawia właśnie przy szafkach takie tam rzeczy, niech sobie poodkurza chłopak, bo by się nudził. Poskładałam, no bo czekamy na naszą wielką rzecz. Chyba powiemy wam, na kogo czekamy, na co czekamy. Chodź, powiesz, na co czekasz?
Kaka.
Na co czekasz?
Kaka.
Na kokę?
Tak.
A jak się koka będzie nazywać? Powiedz Leo.
Ela.
Elo.
Ela.
Leo.
Ela.
Tak.
Ela.
No to już wiecie, czekamy na kotka. Przestań po mamie wchodzić, dzióbek, proszę cię. Czekamy na kota.
Ta.
Malutkiego.
Ta.
Tak.
Ta.
No, jedzie aż z Wrocławia, wiecie? Także pani wyjechała po trzeciej, koło czwartej? Czwartej. Więc mówię, że będzie siódma, ósma. Jest za 25 siódma. Igor odkąd dzisiaj jak spał, nie miał ochoty za bardzo wstawać. I mama mówi, wstawaj, bo koka jedzie, ci trzeba posprzątać dla koki, tak? I Igor jak usłyszał, że koka jedzie już, a bum bumem, tak Igorek?
Ta.
To wstałeś, a pokażesz, co koce dasz? Co masz dla Leosia?
To.
To weź do ręki to.
Ta. Ma.
W ręce, tak? No to co, pokaż jeszcze raz paluszkiem, co?
To.
No ale paluszkiem pokaż. No, musicie mi uwierzyć, że on pokazuje myszki. Cały czas chodzi z tymi myszkami, bo biała jest dla Fifki, tak? A ta jest dla Leosia, tak? Mhm. Także jak widzicie, Igor chwilowo jest w śwince Peppie.
N.
I będziemy zaraz am robić?
No, także to jest nasza zmiana o 180 stopni. Fifka będzie miała braciszka. Na razie będzie, na początku na pewno będzie ciężko, bo będzie syczeć i w ogóle, bo to jest, wiecie, jaki kot. Ale potem myślę, że będzie coraz lepiej i będzie jej lepiej, bo to w sumie zrobiliśmy z Jarkiem po to, żeby dla Fifki było lepiej. No bo jeden kot to się męczy, jeszcze jak nas tyle nie ma, no to wiecie, ona się nudzi, ona tylko by spała, jest taka rozleniwiona. A teraz będzie musiała chodzić. Nie ma łatwo. No, także tak, dzisiaj poznacie naszego kotka, a już w następnej części vloga. A co do moich wczorajszych jazd, no to właśnie oczywiście wszystko trzeba robić prywatnie. I dzięki Bogu, bo jakby mój tata nie miał tego zabiegu, to nie wiadomo, jakby się to skończyło, jakby to było, trzeba było jeszcze chwilę poczekać, także super NFZ, jak zawsze. No, ja chyba sobie, wiecie co, nazwę konto I love NFZ. No i jeszcze I love Morawiecki, bo jak sobie pomyślę, że za 2 tygodnie koniec VAT-u, wyobrażacie sobie, 19-20% więcej zapłacić za wszystko? Teraz już jest jaka drożyzna. A co będzie za chwilę? To jest jakiś po prostu dramat. No to po prostu dramat. No ale co zrobicie? Zajebista jest ta Polska. Nie wiedziałam, że dożyjemy do takich czasów, że masakra. Dobra, kochani, odezwę się, jak już będzie Leoś. Idę Igusiowi zrobić dzisiaj szybki obiad, takie małe naleśniczki. Będziemy robić am, tak? Mama cię głaskała, o co ci chodzi? Także pierwszy dzień masować? To? No, mama nie biła. Ty się uderzyłeś się, tak? Tak? A kochasz mamę?
Tak.
<laughs> A tatę? A tatę kochasz? A babę?
Tak.
A dziadzia?
Tak.
A dzidzie? Jaki dzidzia jest? Taki dzidzia jest. A będziesz za dzidzią tęsknił? No i pojedziesz jeszcze do dzidzi? No. Jak coś to on jeszcze chyba nie jest gotowy po prostu pojechać wujek do ciebie. No, także tak, ja właściwie powiesiłam pranie i wystawiałam kwiatki w końcu na, wiecie co, na balkon tam za poręcz i zaczęło wiać. Także brawo. Dobra, już idę robić dziecku jeść i czekamy na Leo. Wiecie co? Właśnie dostałam od pani wiadomość, że będą za 3 minuty.
I czuję stres. Ten pan nie. Ale ja tak. Także to proponuję, żeby wyszli na górę. Chcę iść zejść do nich, bo chcę już kotka mieć. No. Także czuję stres. Fifka, za 3 minuty będziesz miała braciszka. Cieszysz się? Chyba nie bardzo, co? Więc jesteśmy w domu. Czekajcie, wyciszę telewizor. Jesteśmy w domu. Wiem, że fajnie młody kot tam. Nie wiemy teraz, czy to jest on, czy ona. Reaguje na Fifkę, inaczej. Młody lub młoda bardzo fajnie na Igora reaguje. Bawią się wszystko. Jeśli chcecie wiedzieć, jak Fifka, <laughs> to na razie jest ciężko.
Mama, kaka.
Chodź, Fifusia.
Nie ja
Chodź do mnie, Fifka. Chodź.
Ja to, mama to.
No, jest mruczenie, syczenie, wszystko. No ale to chwilę będzie. Pewnie też nieraz będzie dupkę któryś dostanie, no pewnie młody. Ale myślę, że będzie dobrze. Także zobaczymy. Gdzieś poszedł pot.
Kaka tam.
No poszedł. Zaraz przyjdzie. Także powiem wam, że bardzo fajnie reaguje kot na Igora. Idę tam do nich, bo tam jest Fifka, wiecie? I Fifka na razie jest na nie. Także teraz wyszło, że nie wiemy, czy to będzie chłopczyk, czy dziewczynka. Także pewnie zobaczymy to
5.
w piątek. Coś tak dziwnie chodził. Zobaczymy.
A, 0.
No. Na pewno czeka go kąpiel. Lubią. Także nie wiem, czy będzie Leoś czy Luna. Nie wiem, czy słychać Fifkę. Jak cały czas mruczy. Gdzie jesteś, Fifka? Co ci się dzieje? Nie idź tam, nie idź tam z kotem.
Mama, ta, mama, ta.
Mhm.
Ta, mama, ta.
Mhm.
Do, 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 do.